Rodzina Poszepszyńskich, rodzina jakich wiele. Poznacie ją na co dzień, poznacie ją w niedzielę. Rodzina Poszepszyńskich, jak wiele innych rodzin, poznacie ją w niedzielę, poznacie ją na co dzień. Otwórzmy więc ich drzwi, zajrzyjmy im do wnętrza, tu tyle różnych spraw. Nawarstwia się i spiętrza, nawarstwia się i
A jo, pa, pali się?
Nie.
Proszę, kochani. A teraz?
Oj, też nie.
Niech ojciec spróbuje jeszcze raz, no.
No, dobrze mi mówi.
Plus do plusa, minus do minusa w zasadzie. Musisz wiedzieć, Marylo, że elektrownia wytwarza w zasadzie prąd zmienny. Taki prąd idzie sobie po kablach do naszego bloku i wchodzi do licznika. A od licznika znowu kablem do naszego mieszkania, oczywiście przez korki, które ten monter nam wykręcił. Tylko za to, że od pięciu lat nie płacimy za elektryczność.
No dobrze, no to wystarczyłoby najprawdopodobniej wkręcić korki i mielibyśmy światło.
<laughs> A jaka ty jesteś ciemna.
No.
<laughs> To ty nie wiesz, że licznik jest zaplombowany, a poza tym skąd wziąć korki?
No to, to znaczy, że sytuacja jest bez wyjścia.
A skąd? Wystarczy podłączyć się przed licznikiem i już.
A teraz?
O, o, jest światło.
No zaraz pójdę zobaczyć, co z dziadkiem.
No.
Mm,
No i co?
Kopnęło go.
No to go przynieś przecież.
No, Sama sobie go przynieś, jak jesteś taka mądra.
Ach.
Ty wiesz, ile w nim teraz jest prądu, wolę go nie dotykać. W zasadzie powinno się go jakoś uziemić, to znaczy odprowadzić prąd do ziemi.
Tak, Gdzie ja, gdzie ja jestem teraz?
Cicho, na klatce schodowej.
A dlaczego nie w mieszkaniu to cholery?
Och, ale ojca kopnęło. To był ojcze prąd zmienny z elektrowni. Plus, minus, drutem, zalicznikiem i do ziemi.
Tak.
No.
Tak, ja już wiem, tak. Niepotrzebnie dotknąłem jednym palcem tych dwóch drucików, prawda? Elektryk to nie saper, myli się wiele razy. Mieliśmy takiego elektryka w oddziale, uwielbiał polować, chociaż nie odróżniał, prawda, zajęcy od dzików. A kiedy zwracaliśmy mu na to uwagę, to powtarzał, a co to za różnica, prawda? A w końcu jeden zając rozszarpał go na strzępy, tak trzask, plask i po, po wszystkim.
No, no dobrze, lepiej wracajmy do mieszkania, bo jeszcze ktoś zobaczy, co tu robimy i wpadnie na ten sam pomysł.
No. Tak, tak, tak. Ale nie ma strachu. Y, Z przez tego lecznika to odchodzi cała plątanina tych kabelków, prawda? Wszyscy od dawna robią to samo. Powiem wam więcej, pan Włodek to nawet ciągnie gaz rurką.
Sprzed gazomierza. Widzisz, Marylo, to jest tak. Gaz płynie do nas grubą rurą z gazowni, a potem małymi rurkami przez gazomierze do mieszkańców. Oczywiście, jeżeli płacą.
Tak jest.
A jeżeli nie, przychodzi gazownik i odcina.
No, wykręca korek.
Za, zaraz dam ci w łeb jaki korek.
No przecież tak mówiłeś.
To o prądzie, ty.
Tak,
Prąd to w zasadzie nie gaz.
No, gaz jest lepszy, gaz, prawda, nie kopie.
No, czyli, że trzeba mieć własną rurkę i podłączyć ją przed gazomierz, no i spokojnie.
Tak, w zasadzie. No tak, no. Z czasem i do tego dojdziemy. Ty byś chciała mieć od razu wszystkie luksusy.
Tak jest.
I gaz, i prąd, i może co, lodówkę jeszcze.
Tak, no, ale mnie strasznie razi w oczy ta żarówa, prawda?
Tak. No to przyzwyczaj się, ojciec.
E tam.
Widzisz, Marylo, każdy z nas ma w każdym oku źrenicę, która pod wpływem światła zwęża się, a pod wpływem ciemności rozszerza. Można to łatwo sprawdzić. Jeżeli będziesz patrzeć w tę żarówkę wystarczająco długo, po pewnym czasie przestaniesz w ogóle widzieć.
A wiem, oślepne.
Nie to bzdura. Potem zamkniesz oczy i znowu zaczniesz widzieć.
Z zamkniętymi oczami.
No. No to co ty pleciesz, no? Człowiek widzi, kiedy ma otwarte oczy.
W zasadzie.
No właśnie, że nie.
Tak.
Otworzyłam i nic nie widzę.
No bo patrzysz w żarówkę.
Tam, ta moja córka to jest tempa jak ten dzik, albo prawda, jak zając.
No.
A wiecie, że... O, zające śpią z otwartymi oczami.
A, bo patrzą w żarówkę i nic nie widzą.
No to, to jest idiotka, prawda?
A.
Żarówki się w lesie zachciewa, no.
No ale zaraz, zaraz. Właściwie dlaczego oni tak śpią?
Jacy oni?
No,
Te, te, te zajęcy? No, moim zdaniem oni patrzą w słońce, prawda?
zając.
Po takim śpiącym zającu można doskonale zorientować się, gdzie jest ta północ, no.
No, no to gdzie?
No gdzie? No za ogonem, no. Kapral Jedziniak mawiał zawsze, jak zgubiłeś kompas, ty, ty rombo, ty szukaj zajęcia, prawda?
Dzień dobry.
No.
No dzień dobry, tak.
Dzień dobry.
Ale tu jasno.
No, przyniosłeś, synku?
Mam sześć bułek.
Brawo, Maurycy.
O, ho, ho, ziuch chłopak, tak. Szkoda tylko, że nie osiem, bo każdy miałby po dwie, a tak to ja zjem trzy, a wy po jednej, prawda?
O, mowy nie ma. Dwie od razu chowam na jutro i nigdy nic nie wiadomo.
Miałem dzisiaj wyjątkowo dobry dzień. Wszyscy się do mnie uśmiechali, kłaniali mi się, pozdrawiali. I to zupełnie obcy ludzie. Najdziwniejsze było to, że już na sam mój widok wszystkie staruszki podnosiły ręce do góry, wypuszczały siatki z bułkami i uciekały. Normalnie to muszę złapać taką staruszkę wychodzącą z piekarni, wciągnąć do bramy, przestraszyć, wydzierać bułkę siłą, a dzisiaj same oddawały.
No coś w tym jest, mnie się też wydaje, jakbym cię skądś znał, prawda?
Tak.
A co w tym dziwnego? Przecież wszyscy go dobrze znamy.
Tak, ale ja jakby troszkę, prawda, lepiej tak. O, zobaczcie, co jest we wczorajszej gazetce, prawda?
O Boże, przecież to Maurycy.
Ta, pokażcie. No tak, to on w zasadzie.
To jest tak, tak, tak.
Rzeczywiście to ja. Moje zdjęcie.
Zaraz. Dobrze, zaraz zobaczymy, co tu o tobie piszą. Policja poszukuje. Co to jest? To list gończy czy jak?
Nie, tam.
To nie jest zdjęcie, tylko tak zwany portret pamięciowy przestępcy.
Ale skąd oni wiedzieli, jak ja wyglądam?
No to, to jest bardzo proste. Wezwali te wszystkie staruszki, którym zabierałeś bułki i każda mówiła. Jak wyglądasz? Potem ten malarz, który tam u nich pracuje, namalował.
Aha.
Ale ja uważam, że to jest bardzo udany portret.
Rozumiem.
Jesteś na nim jak żywy, a przecież on ci nigdy nie
Tak?
No nic w tym dziwnego, papo.
widział, nieprawda? No.
Myślicie, że taki Matejko widział bitwę pod Grunwaldem?
No, kto wie, kochani.
No co, cały ten obraz to jeden wielki portret pamięciowy, ale nie list gończy, tylko dzieło sztuki.
Aha. Aha.
Tato, które wisi w Muzeum Narodowym.
Aha.
Piszą tu o mnie bułkarz i ostrzegają przede mną staruszki z pieczywem.
No, taki list gończy to wielka pomoc, prawda, dla przestępcy. Sam mówisz, że ci dzisiaj lepiej poszło, prawda?
Ha, ale piszą też, synku, że wyznaczono za ciebie nagrodę pieniężną.
A pi- piszą ile?
Nie, nie, suma nie jest wymieniona.
Policja jest teraz biedna.
No, wiesz, mogą mieć sponsora, prawda? Na, na przykład jakiegoś piekarza.
No, Piekarze? Przecież Maurycy robi właściwie piekarzom wielką przysługę. Każda staruszka ograbiona przez Maurycego wraca i kupuje nowe bułki. Piekarz tylko zaciera ręce, że ma taki ruch w interesie.
No ale nie zaraz, nie, nie rozumiem tego. Po co chcą cię złapać? Jeszcze dają za ciebie nagrodę. No komu to przeszkadza, że kradniesz bułki staruszkom? No komu? Przecież nawet gdybyśmy cię teraz związali i zanieśli do komisariatu, to musieliby nam wypłacić tę nagrodę, a ciebie wsadzić do więzienia. No, taki więzień musi coś jeść, prawda? A to kosztuje. No chyba lepiej, żebyś był na wolności i sam się wyżywił.
Kosztuje. No, no posłuchaj, a jakbyś tak kradł masło?
Pra- No to by go nazwali maślarz, no.
A, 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 a dżem?
Czemiarz, no.
Żebyście wiedzieli, te staruszki z piekarni idą potem do mięsnego i kupują sobie pasztetową. Gdybym tak stanął pod mięsnym, nazwaliby mnie paszteciarzem.
No to stań tam jak najszybciej. Od wieków nie próbowałam pasztetowej, synku.
Bo posłuchaj, mamusie, ty bierz wszystko jak leci i w ogóle się tym nie przejmuj, tymi, tymi pseudo i tymi niemami, prawda? Sam widzisz, jaką już masz popularność. A jak cię ludzie lubią, szanują, no bierz ogórki, pomidory, wszystko, co, co tylko się da do gęby włożyć.
W końcu nazwą go spożywczarz.
Tak, No i, i bardzo dobrze, skoro może być betnarz, to może być i spożywczarz.
Ale dlaczego tylko ja? Wy też możecie iść na miasto.
To, to ciekawe, to ciekawe, a kto by wtedy podłączył prąd i pilnował przewodu?
Tak.
To dla ciebie dziadek został dziś kopnięty.
Tak?
Przez ciebie?
Tak.
A, przez prąd, synku. A ja patrzyłam w żarówkę i zwężały mi się źrenice. A kiedy je zamykałam, to mi się rozszerzały. Nie masz pojęcia, do czego są zdolni rodzice dla własnych dzieci.
A ty co? Bułkasz? No przecież to wstyd, no.
Cześć.
Przepraszam, no to, to, co, to co mam robić?
No, Więc tak, po pierwsze nie załamuj się. Po drugie, teraz są takie sklepy, w których jest wszystko naraz. I to w najlepszym mm, gatunku. Mógłbyś pójść do właściciela i dogadać się z nim bezpośrednio. Niech ci płaci 10% od każdej obrabowanej staruchy.
I pamiętaj o dzieciach.
Jakiś dzieciak.
No, rodzice często wysyłają dzieci po zakupy. Takie bezbronne dziecko chętnie odda ci wszystko.
No mówię wam, idą dobre czasy.
No, chyba, że go złapią, prawda? W końcu ktoś się połaści na tę parę groszy od tej policji.
No tak, i dlatego, synku, nie możesz mieć jednej twarzy, ale co najmniej dwie lub trzy.
Jak to?
No jak to? No, musisz co jakiś czas zmienić swój wygląd zewnętrzny.
Tak, najpierw to proponuję, by przebierz się za żołnierza.
Ale jak to, że żołnierz okradający staruszki i dzieci? To nieprawdopodobne. Żołnierze przecież pomagają staruszkom i dzieciom. No zastanówcie się.
No, no, dobrze, no to za żołnierza, tylko za dezertera.
No zaraz, to bez sensu, papo. No, wtedy będzie miał na głowie i policję, i żandarmerię. No, ja bym robił tak. Ogolimy go na łysą pałę, wybijemy mu zęby i nikt go nie pozna. Nawet rodzona matka. Prawda, Mario? Mhm.
A, prawda, ale to będzie miało krótkie nogi. Po kilku dniach ten malarz z policji zrobi nowy portret pamięciowy, bez włosów, bez zębów i znowu wszyscy będą się do ciebie uśmiechać.
No ale to... No ale po co tak od razu planować wszystko na dłuższą metę? No pożyjemy, zobaczymy. No. Jest wiele możliwości.
Mam lepszy pomysł.
No.
Tu piszą, że każdemu, kto przyczyni się do wskazania bułkarza, zostanie wypłacona nagroda. Pójdę sam na komendę, wezmę tę gazetę, bo mogą nie mieć i powiem, patrzcie, to jestem ja.
Ale wsadzą cię.
Ale przedtem zapłacą, a za te pieniądze będę potem kupował w kantynie więziennej różne rzeczy do jedzenia i wysyłał wam paczki żywnościowe.
Aha, aha, tak. No ale wobec tego nie mogę wybić ci zębów ani ogolić na łyso.
A dlaczego?
No bo by go nie poznali, papo.
Aha.
Rodzina Poszepszyńskich, rodzina jakich wiele. Poznacie ją na co dzień, poznacie ją w niedzielę. Rodzina Poszepszyńskich, jak wiele innych rodzin. Poznacie ją w niedzielę, poznacie ją na co dzień. Otwórzmy więc ich drzwi, zajrzyjmy im do wnętrza. Tu tyle różnych spraw nawarstwia się i spiętrza.
No proszę, Maurycy spożywczarz albo bułkarz. W tej roli wystąpił oczywiście Maciej Zębaty, a razem z nim w tym odcinku wystąpili Hanna Okuniewicz, Jan Kobuszewski i Piotr Fronczewski.